Biblioteka Publiczna i Centrum Kultury Gminy Łubowo zapraszają na piąte ogólnopolskie czytanie Jeżycjady Małgorzaty Musierowicz. Czyta Anna Kasprzyk.
Małgorzata Musierowicz, Kwiat Kalafiora. Suknia była różowa. Na zgięciach i szwach tkanina migotała delikatnie i złociście. U dołu spódnicy tryskał tęczowymi iskrami ornament ze sztucznych brylancików. Wisiała na sinym manekinie w oknie wystawowym domu mody Telimena przy ulicy Armii Czerwonej w Poznaniu. Kreacje tego typu nie podobają się na ogół wyrafinowanym elegantkom. Ale Ida Borejko do takich nie należała. Miała lat 14, była chuda, rudowłosa i odziana w za duże palto, odziedziczone po starszej siostrze Gabrieli. Chciałabym, powiedziała Ida Borejko gorącym głosem, chciałabym być brunetką. Przykleiła nos do szyby wystawowej domu mody Telimena i pożerała wzrokiem błyszczące różowe cudo konfekcyjne. Gdybym była brunetką, dodała następnie, mogłabym malować usta na wiśniowo. A tak to nie możesz wcale, celnie odparła Gabriela, rosła i dorodna 17-letnia sportsmenka o niebywale długich nogach. Ida, dziecino, idziemy, jestem głodna jak szakal. Gabrysia, ale popatrz tylko. Gabrysia popatrzyła i lekceważąco ruszyła brwiami. Były to brwi szerokie i stanowcze, jakby stworzone do tego, by nimi lekceważąco poruszać. Pod tymi brwiami znajdowały się inteligentne brązowe oczy o stanowczym spojrzeniu, a wszystko razem mieściło się na twarzy rumianej, myślącej i dość silnie piegowatej. Gabrysia ubrana była w wytarte dżinsy Odra, burą kurtkę i nieokreślonego koloru beret filcowy, wciśnięty byle jak na krzywo przyciętą blond czuprynę. Wyglądała jak duży, zaniedbany chłopak. Nie była fanatyczką elegancji. Każdy mógł to zrozumieć na pierwszy rzut oka. No już, powiedziała głosem mocnym i despotycznym, po czym szarpnęła uchwytem siatki z zakupami. Drugi uchwyt znajdował się w dłoni zapatrzonej Idy. To też szarpnięcie było dla niej przykrą niespodzianką. Z trudem złapała równowagę i w tej samej chwili, zmuszona do truchciku, już biegła za swą starszą siostrą, która wielkimi, równymi krokami maszerowała w stronę skrzyżowania ulic.
No co, no co? Krzyknęła Ida z piskliwą irytacją. Czego ty tak lecisz, co? Mówiłam, jestem głodna. Diabelnie. Na twoim miejscu nie jadłabym tyle, docięła swej brutalnej siostrze obrażona Ida. Na twoim miejscu starałabym się już nie rosnąć. Niby dlaczego? Utrzymywała równe tempo Gabriela. Gdybym była mniejsza, nie mogłabym grać w kosza w AZS-ie. Kupiłyśmy jajka? Skojarzyła sobie Ida. Kupiłyśmy. Nie mów mi o jedzeniu, bo zemdleję. No chodź już prędzej. Gabriela jeszcze bardziej przyspieszyła kroku i wyciągnęła siostrę na skrzyżowanie ulicy Armii Czerwonej z ulicą Tadeusza Kościuszki. W tej samej chwili z przeciwnej strony jezdni ruszył bardzo wysoki, barczysty szatyn o stalowych oczach, orlim nosie i niebezpiecznym uśmiechu notorycznego podrywacza. Był to młodzieniec przystojny i pewny siebie. To też tym dziwniejsze mogło się wydać jego zachowanie, kiedy, niesiony falą przechodniów, wpadł znienacka wprost na Gabrielę i stanął z nią oko w oko i nos w nos. Ych! Wyrwał mu się mianowicie trwożny okrzyk, a jego twarz pobladła. Zaskoczona Gabriela stała przez chwilę nieruchomo, z uwieszoną u siatki młodszą siostrą, której oczy zapłonęły nagle ową charakterystyczną dla młodszych sióstr ciekawością. Ty, Gabrysiu? Spytał głupio szatyn. Gabriela była tak daleka od romantycznego zawstydzenia, jak Syberia od Riviery. Co, ślepy jesteś? Spytała rzeczowo. Słuchaj. Nie ma mowy, odparła energicznie Gabriela. O nie, a jakby co, to tym razem oberwiesz, słowo ci honoru. Gabrysiu, odzyskał nieco pewności szatyn, daj sobie wytłumaczyć. Stary, wyrzekła ona głosem jak brzytwa, mnie nie trzeba nic tłumaczyć. Ja jestem inteligentna i z miejsca sama rozumiem. Wybacz i żegnaj. Światło zielone już miga. Gabrielo! Stary, cześć. Do zobaczenia na jakimś treningu. I daj mi już spokój, raz na zawsze. Powiedziała Gabriela bezlitośnie i szarpnąwszy za swój uchwyt jak za uprząż, pociągnęła Idę, aż smarkuli ruda grzywa spadła na oczy. Przeszły na drugą stronę jezdni i ruszyły dalej, w kierunku ciemnego kamiennego masywu Pałacu Kultury. Gabuniu, kto to był? No powiedz mi, kto to był? Jęczała Ida i nie mogąc wydusić odpowiedzi z milczącej zawzięcie siostry, pytała dalej. Znajomy z AZS-u? Gniewacie się? No powiedz!
Znajomy, burknęła Gabriela na odczepne. Była rozdrażniona. Taki jeden, nazywa się Pyziak. Janusz Pyziak, pomyślała i znów ją zatrzęsła dawna złość. Pyziak, lat 18, wzrost 1,82 m. Był gwiazdą drużyny juniorów. Słynął z niezawodnych rzutów. Mecz koszykówki bez niego był z reguły sromotną porażką. Otóż ta właśnie gwiazda kosza pewnego wrześniowego wieczoru zwróciła swe spojrzenia na Gabrielę. Wieczór był piękny. Janusz Pyziak odprowadził Gabrysię po treningu do domu nieco okrężną drogą. Mimo mroku patrzał jej bezustannie w oczy i powiedział, że przypomina mu kwiat jabłoni, drżący w lekkim wiosennym wietrze. Na Gabrieli metafora ta wywarła niezwykle silne wrażenie. Do następnego treningu, kiedy to, zwierzywszy się koleżance z drużyny, usłyszała od niej, że i ona jakiś miesiąc temu została przez Pyziaka porównana do kwiatu jabłoni. Skonfrontowana z całą drużyną juniorek, metafora Pyziaka okazała się wytartym liczmanem. Aż 4 dziewczyny były kwiatem jabłoni dla dzielnego koszykarza. Dwie natomiast porównane zostały do muzyki skrzypcowej. Szatnia drużyny żeńskiej rozbrzmiewała tamtego wieczoru huraganowymi wybuchami śmiechu, a nieświadom niczego Pyziak, który zaproponował Gabrieli spacer po parku, został przez nią zbesztany, zawstydzony, skarcony jak dzieciak i odtrącony kategorycznie raz na zawsze. Wyszydzony następnie w sposób solidarny przez całą drużynę juniorek, 3 tygodnie nie przychodził na treningi w te dni, kiedy w sali ćwiczyły razem oba zespoły, chłopców i dziewczyn. Po 3 tygodniach wrócił do równowagi i na treningi, lecz unikał Gabrieli jak diabeł święconej wody. I że też dzisiaj akurat musiał wpaść na nią na skrzyżowaniu. To ci biedaczyna. Gabrysia uśmiechnęła się z tajoną satysfakcją, przypominając sobie zmieszanie tego zakłamanego potwora. I zwolna doszła do wniosku, że nie ma powodu do zdenerwowania. Spotkanie dzisiejsze wypadło nawet całkiem zabawnie. Wieczorem tego dnia Gabrysia i Pyziak poszli do kina Bałtyk na seans nocny. Film był amerykański, z Dustinem Hoffmanem i opowiadał o tym, jak źle i strasznie jest w USA. Niestety sam film również był nie najlepszy. A że nie zawierał w dodatku scen lirycznych, Gabrysia poprosiła Pyziaka, by wyszli przed końcem. Jak przystało na prawdziwego dżentelmena, Pyziak wyszedł za nią posłusznie, choć w głębi duszy klął soczyście, gdyż on osobiście lubił filmy gangsterskie, niezależnie od ich klasy i poziomu artystycznego.
Niemniej, kiedy znaleźli się na ulicy, wywołał na swej twarzy wyraz pogodno-ugodowy i spytał, czy Gabrysia chciałaby może pospacerować. Ona spojrzała na zegarek i stwierdziwszy, że jest jeszcze dość wcześnie, była prawie północ, zgodziła się na rundkę wokół Pałacu Kultury. Dla zdrowia, jak powiedziała, żeby się dobrze spało. Pyziak na to cicho westchnął i powiedział miękkim głosem, że jeśli chodzi o niego, to on ostatnio sypia źle. Mianowicie, najpierw nie może długo zasnąć, bo myśli. Tutaj zawiesił głos, oczekując, że Gabriela zechce spytać, o czym to tak Pyziak myśli. I zamierzając jej odpowiedzieć, nie o czym, tylko o kim, Gabrielo. Lecz ona milczała, przytupując na pokrytym śnieżnymi krupami chodniku. Więc Pyziak dodał, że jak już zaśnie, to niestety dręczą go smutne i melancholiczne sny. I już chciał zagłębić się w szczegóły, kiedy Gabriela spojrzała na niego wilkiem i wydała z siebie krótki, jadowity chichot, a następnie spytała celnie, czy sny owe są dlatego tak dokuczliwe, że śni mu się cała drużyna juniorek, a jeśli nie, to może pojedynczo któraś z koleżanek szkolnych. Dodała też, że woń kwiatu jabłoni bywa dusząca jak cholera. I wobec tego Janusz Pyziak przypomniał sobie po niewczasie, że nic tak dobrze na Gabrielę nie działa jak milczenie. Ucichł więc i maszerowali razem, noga w nogę, przez pustą ulicę Armii Czerwonej ku pomnikowi Mickiewicza. Oświetlony zegar na wieży zamku wskazywał za kwadrans 12. Na domu partii łyskał czerwony napis zachęcający do czytania Gazety Zachodniej. Ulica była mocno oświetlona neonami oraz długimi szeregami lamp łukowych. Natomiast w parku za pomnikiem było ciemniej. Gabriela i Pyziak, nie porozumiewając się ani słowem, skręcili zgodnie w stronę parku, jakby oboje cierpieli na światłowstręt. Kiedy wszakże znaleźli się na asfaltowej alejce, Gabrieli nagle strzeliło do głowy, że dawno nie biegała na czas i zaproponowała wyścigi do końca ścieżki. Po czym rzuciła się w ciemną głąb alejki jak na bieżnię i pozwoliła Pyziakowi pierwszemu znaleźć się przed operą, gdzie było nawet dość jasno i stosunkowo ruchliwie, jak na Poznań o północy oczywiście. Przeszli przez jezdnię, obejrzeli beznadziejne fotosy w gablotach, pokiwali głowami i skręcili w stronę teatralki. Tu stanęli na szczycie wzgórza i popatrzyli na dom, w którym na poddaszu świeciło się jeszcze okno anieli.
Gabrysia zauważyła, że pewnie Anielka nie może oderwać się od Emmy i będzie ją czytać do rana. I w tym momencie Pyziak po raz drugi przełamał milczenie. Gabryniu, powiedział, wziął ją za rękę, spojrzał jej w oczy, stracił dech, odzyskał go i wyznał. Jesteś najbliższą mi istotą. Na te słowa Gabrysia skamieniała. Po ułamku sekundy otworzyła usta i odparła z miejsca. Powiedz to swojej cioci. Po czym odchrząknęła, żeby móc mówić głosem nieco pewniejszym i dodała. Stary, czemu ty mnie z uporem klasyfikujesz jako gęś? To ja już naprawdę nie rozumiem. Co ma gęś do rzeczy? Powiedział Pyziak słabo. To, że nią nie jestem. Myślący człowiek nie daje się brać na plewy. Schowaj sobie swoje wytarte frazesy dla osób naiwnych. Wytarte? Wytarte? Wyświechtane, stary, wyświechtane. Gabrielo, życzę sobie, żebyś nie mówiła do mnie per stary. Proszę uprzejmie, masz prawo sobie życzyć. Ja też sobie życzę, żebyś mnie nie traktował tak stereotypowo. A jak? W ogóle mnie nie traktuj, stary. W ogóle. Gabrielo, miałaś do mnie nie mówić per stary. A słusznie, a jak byś wolał? Janusz, Janusz do stu diabłów. Nie stary, nie pyziaczku i nie koleś. Janusz albo Jasiu. Żałosne, żałosne koleś. Niech ci mówią Jasiu te wszystkie twoje kwiatuszki. To mówiąc, Gabriela wyrwała dłoń z ręki Pyziaka i ruszyła energicznym krokiem ku pobliskiemu skrzyżowaniu ulic Roosevelta i Dąbrowskiego. Pyziak za nią. Kwiatuszki? Kwiatuszki? Jakie znów kwiatuszki? Jabłoni. Stary, naprawdę lepiej byś milczał. Mówiłam ci tyle razy. Mówiłaś, balona ze mnie robiłaś, kwiatuszku. Tylko nie to, Pyziak, nie jestem żadnym kwiatuszkiem. O, w istocie, rzekł Pyziak, kwiatuszkiem to ty nie jesteś. Dobitne to stwierdzenie zdziwiło nieco Gabrielę. Przystanęła pośrodku jezdni. Ach, nie? Nie, rzekł Pyziak mściwie. Przypominasz mi raczej coś z warzyw. O, kalafior, stara, kalafior. Jesteś tak pozbawiona wdzięku i romantyzmu jak on. Jesteś wcieloną prozą życia. Córka takiego ojca. Niestety. Mam cię odprowadzić pod dom, czy już sama trafisz? O, sama trafię, dziękuję ci uprzejmie, odparła Gabrysia głosem zdławionym z urazy i odwróciwszy się na pięcie, zostawiła Pyziaka koło witryny foto Angelo.